Da draußen ist.
Tam nic nie ma.
Gibt Dinge, die sind größer.
Są sprawy wyższego rzędu.
Warum gefällt es Mama nicht auf der Erde?
Dlaczego mamie nie podoba się na ziemi?
Wie, wie, kommt, wie kommst du denn darauf?
Dlaczego tak mówisz?
Es gibt aber auch Dinge, die sind sehr viel kleiner als wir.
Są też jednak sprawy znacznie od nas niższe.
Und die brauchen dich.
Potrzebują cię.
Hatten Sie Kontakt mit Ihrer Frau vor dem?
Czy przed startem rozmawiał pan z żoną?
Haben Sie ihn irgendwie komisch vor?
Było w tym coś dziwnego? Kocham cię. Rozmawiałam z mamą.
Paula?
Paula?
Sie hat da oben was gefunden.
Coś tam znalazła.
Es war Botschaft.
To była wiadomość.
Es kommt etwas
Coś do nas zmierza.
Nobody must
Nikt się nie może dowiedzieć.
Ich passe auf dich.
Zadbam o ciebie.
Ich weiß.
Wiem.